Pisanki są nieodłącznym elementem Wielkanocy. Dziś popularne jest malowanie ugotowanych na twardo jaj za pomocą barwników lub naklejek. Te ręcznie malowane powoli odchodzą do lamusa. Pisanki z drewna były hitem P R L-u, były w niemal każdym domu. Poza tym, że były wyjątkowo piękne, miały jeszcze jedną ważną zaletę: można je było przechowywać bardzo długo. Niektórzy do dziś mają je wśród swoich pamiątek. Dziś są nietuzinkową ozdobą o wielkiej wartości sentymentalnej. Dla tych, którzy chcą powspominać, jak lata temu spędzano Wielkanoc, można polecić kanał TVPolnadAntena w serwisie YouTube.